Szczęść Boże, pokój i dobro. Zapraszam Was na drugą część dramatu, tym razem związaną ze świętym Piotrem Apostołem, ten, który stał się fundamentem Kościoła. Dramat odejścia. Jedziemy, zapraszam Was na nietypowe franciszkańskie słowo. I dojechaliśmy do kresu naszych możliwości. Tak samo jak święty Piotr mówi: Panie Jezu, nigdy Cię nie zdradzę. A Jezus co mu odpowiada? Zaprawdę powiadam Ci, nim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. To wyparcie Kościoła dokonuje się dzisiaj poprzez fakt apostazji, poprzez odrzucenie Chrystusa, poprzez odrzucenie sakramentów. Dla mnie osobiście, jako duszpasterza, mówiłem już o tym w niejednym odcinku, zawsze jest to dramat, kiedy człowiek odchodzi ze wspólnoty. Zawsze jest to jakaś strata. Zobaczcie, dzisiaj bardzo dużo się mówi o Kościele, że Kościół jest zły, że e, trzeba ten Kościół zreformować, że coraz więcej ludzi odchodzi. Rzeczywiście, sporo ludzi odchodzi z Kościoła, ale też dostajemy takie znaki, znaki Ducha Świętego, że ten Kościół jest wiecznie młody, wiecznie żywy. Dlaczego? Bo za nim stoi Chrystus. I kiedy wybierzesz Chrystusa, odkryjesz w nim piękno. Przykład z dnia dzisiejszego. Robert, o ile dobrze pamiętam, nie znam człowieka. Napisał mi wiadomość prywatną, że powrócił do Kościoła. Był w kościele protestanckim, przyglądał mu się, ale pełnię sakramentów, pełnię szczęścia odnalazł w kościele katolickim. W jednym, w jednej z diecezji w Polsce parę dni temu trzy osoby bodajże dokonały konwersji, czyli powrotu, wyznania wiary w kościele katolickim. To jest postawa właśnie świętego Piotra, który mimo zaparcia wybrał Jezusa, zreflektował się. Czas Wielkiego Postu jest czasem refleksji, zastanowienia się, zmienienia tego, co jest niewłaściwe w moim życiu. Po co? Po to, aby być bliżej Chrystusa, bliżej Kościoła, bliżej wspólnoty. Żeby mimo zdrady, a taką zdradą zawsze jest grzech, który ja też popełniam, mógł zawsze wrócić do Chrystusa. I Tobie i sobie życzę, abyśmy codziennie, każdego dnia wracali do Chrystusa. Nie oglądali się na innych, ale się wzajemnie umacniali. To jest Kościół, to jest wspólnota. Nie siejmy hejtu, nie siejmy fake newsów, ale umacniajmy się Chrystusem. Błogosławię Wam. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Powrót do Kościoła jest możliwy. Może się zastanawiasz, oglądaczu, jak to zrobić. Zadzwoń do nas, do Franciszkanów. O dwudziestej koronka do Bożego Miłosierdzia na kanale YouTube i Facebookowym. Z Bogiem, trzymajcie się.